Cześć, nazywam się Justyna Broniecka i witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, wybierać dla nich właściwe formy prawne i po prostu lepiej zarządzać pieniędzmi. Dzisiaj temat związany z kosztami pracodawcy w kontekście zatrudniania pracownika na podstawie umowy o pracę. W życiu każdego przedsiębiorcy przychodzi taki moment, że potrzebuje pomocy, no i wiele osób, które poszukują pracy, oczekują umowy o pracę na pełny etat, pół etatu, 1/4 etatu. Natomiast bardzo często pracodawca, pomimo tego, że wie, że to są jakieś koszty, oprócz wynagrodzenia brutto, koszty pracodawcy, zdaje sobie sprawę, że trzeba tą wypłatę jakoś rozliczyć, to nie do końca jest świadomy tego, z jakimi kosztami jest to związane. Warto pamiętać o tym, że zatrudniając pracownika na pełen etat, musimy wypłacić mu przynajmniej minimalną krajową. W roku 2023, w drugiej połowie roku, bo od lipca, minimalna krajowa wynosi 3600, oczywiście od stycznia kolejnego roku ulegnie podwyższeniu. Jest to wypłata za pełny etat, więc jeżeli kogoś zatrudniasz na pół etatu, to musisz zapłacić połowę z tej kwoty, czyli 1300 zł, oczywiście minimalnie. Możemy zapłacić więcej, umówmy się, że też niewiele pracowników dzisiaj jest gotowa na to, aby podjąć pracę za minimalną stawkę, chyba że jest to ktoś bardzo, bardzo początkujący. Oprócz wynagrodzenia brutto, które wynika z umowy, musimy zapłacić tak zwany koszt pracodawcy. Tutaj te składniki mogą się różnić, dlatego że różne firmy odprowadzają różne składki na składkę wypadkową, natomiast mniej więcej jest to 21%, bo tam te różnice są zwykle niewielkie. Więc 3600, od tego 21% daje nam 756 zł. Czyli w tym przypadku całkowity koszt pracodawcy, zatrudniając pracownika na pełen etat przy minimalnej krajowej, wynosi 3600 plus 756 zł, czyli 4356 zł. Natomiast oczywiście to nie są wszystkie koszty związane z zatrudnieniem pracownika. Musimy być świadomi, że taka osoba musi mieć ważne badania lekarskie. Średnio takie badania robi się raz na 2 lata, jest to koszt mniej więcej 200 zł. Oprócz tego musi mieć szkolenie BHP, to jest od 50 do 100 zł, zależy oczywiście od tego, jaki jest zakres tego szkolenia BHP. Oprócz tego musimy się liczyć z tym, że takiej osobie musimy udzielić urlopu, jest to 20 lub 26 dni w ciągu roku, więc tak naprawdę przez miesiąc pracownika nie ma. Płacimy wynagrodzenie za 12 miesięcy, a tak de facto pracownik wykonuje pracę przez 11 miesięcy. Oczywiście nie mam nic przeciwko urlopom, natomiast trzeba jakby mieć świadomość tego, że jest to koszt pracodawcy, natomiast pracownik jakby w tym okresie nie wykonuje pracy, która przynosi pieniądze do firmy.
No, oprócz tego mamy tak zwane koszty administracyjne. Są to koszty związane z naliczaniem listy płac, prowadzeniem teczki, archiwizacji dokumentów. I tutaj śmiało można doliczyć stówkę miesięcznie. Prawdopodobnie, gdyby to policzyć bardzo, bardzo dokładnie, to wyszłoby zdecydowanie więcej. Bardzo często pracodawcy, którzy decydują się na zatrudnianie pracownika, biorą pod uwagę tylko i wyłącznie wynagrodzenie brutto z umowy. Z mojego doświadczenia wynika, że niewiele osób dodaje ten nawis pracodawcy, czy te 21% uśrednione, ale oprócz tego bardzo rzadko zdajemy sobie sprawę z tego, że musimy zapłacić za urlop, za pierwsze dni zwolnienia lekarskiego, w ogromnej większości przypadków to są 33 dni w roku, więc każdemu z nas zdarza się jakaś grypa, katar, więc zwykle wykorzystujemy tydzień, 2 tygodnie zwolnienia lekarskiego w roku, za które płaci pracodawca, plus urlop, plus ewentualne koszty administracyjne, badane i BHP. Więc z tego 4356 robi się grubo ponad 5000 miesięcznie. Natomiast bardzo często jakby nie bierzemy pod uwagę tych wszystkich kosztów pobocznych, bo bardzo wielu przedsiębiorców nie do końca umie to policzyć albo nie do końca zdaje sobie z tego sprawę. No i teraz pytanie, jakie są alternatywy? Oczywiście mamy umowę zlecenia, mamy umowę o dzieło, mamy umowę agencyjną, możemy kogoś zatrudnić na B2B. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat wszystkich możliwych opcji, to zapraszam Cię do naszego poradnika, jak poprawnie zatrudniać pracowników. Link znajdziesz poniżej w komentarzach. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.